Witam wszystkich bardzo serdecznie. W ramach akcji Kupuj Lokalnie kolejny wywiad z osobami z naszej grupy. Tym razem, tym razem Elżbieta Wolny Luks z Urodomanii. Elżbieta, przedstaw swoją firmę, czym się zajmujesz?
Witam serdecznie. Przede wszystkim bardzo Ci, Krzysztofie, dziękuję za zaproszenie. Bardzo doceniam tego typu inicjatywy, gdzie ktoś myśli o tych takich małych, maluczkich, którzy gdzieś tam ten lokalny biznes prowadzą i, i starają się jak mogą, żeby te usługi były na najwyższym poziomie. No, tak jak już powiedziałeś, nazywam się Elżbieta Wolny Luks. Od dwa tysiące dwunastego roku prowadzę studio kosmetyczne URODOMANIA. Jest to małe, kameralne studio kosmetyczne, które działa na ulicy Harcerskiej dziesięć w Wodzisławiu. Ci, którzy, ci, którzy kojarzą bank I N G Śląski, kojarzą szkołę muzyczną, kojarzą całodobową aptekę, czy też przychodnię na dwudziestego szóstego marca, to gdzieś tam mniej więcej to w bardzo bliskim pobliżu, pomiędzy tymi punktami się znajdujemy. No i cóż mogę powiedzieć, jesteśmy takim gabinetem, który jest skrojony na miarę potrzeb, to znaczy mamy bardzo przystępne ceny, całe rzesze oddanych, fajnych klientek, które gdzieś tam z nami są na co dzień. Z zabiegów wykonujemy praktycznie wszystko, nie licząc zabiegów medycyny estetycznej, bo akurat w tym temacie na dzień dzisiejszy nie działamy. Natomiast cała reszta zabiegów od standardowych kawitacji, mikrodermabrazji, mezoterapii, igłowych, bezigłowych, czy też, czy, czy też mikroigłowych, po karboksyterapię, fale radiowe, bandaże Arosza, zabiegi na twarz, na dłonie, stylizację paznokci, tak naprawdę tutaj można no, szerokim wachlarzem gdzieś tam zabezpieczyć klientki i klientów, bo też akurat mężczyźni też korzystają mimo wszystko z tych naszych zabiegów kosmetycznych, to nie jest tylko branża już na ten moment kobieca. No i w każdym razie no, mamy nadzieję, że dotrwamy do tego października, w którym będziemy obchodzili kolejny jubileusz działalności, czyli ośmiolecie, no bo wydaje mi się, że sytuacja z koronawirusem chyba wszystkich zaskoczyła w dość specyficzny sposób. To znaczy, no, okazuje się, że mimo tego, że jest dwudziesty pierwszy wiek, technologia, medycyna, wszystko na takim etapie rozwoju, a nie innym, że wydaje się, że człowiek może wszystko, a tu okazuje się, że jakiś tam wirus człowieka z dnia na dzień jest w stanie zatrzymać w domu i wszystko tak jakby gdzieś tam wstrzymać z, z prowadzeniem takiej typowej działalności zarobkowej włącznie. Więc tutaj no, nasza sytuacja na ten moment jest bardzo specyficzna, bo gdzieś tam no, trudno wykonywać zabieg kosmetyczny z zachowaniem odległości dwóch metrów, jest to praktycznie niemożliwe na dobrą sprawę, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, że no tak naprawdę dbając o zdrowie na co dzień klientek, tak, bo tutaj jeśli chodzi o gabinety kosmetyczne, to tak naprawdę jesteśmy pod całą gamą obostrzeń, które dotyczą tego, w jaki sposób zabieg ma być wykonywany, jak ma być sterylizowana powierzchnia przed, po, dłonie, kosmetyczki, klientki, jak po prostu się wszystko ma się odbywać tak, żeby to było jak najbardziej sterylnie, higienicznie i z zachowaniem wszelkich gdzieś tam norm ostrożności. No to w dobie takiego koronawirusa tak naprawdę, no nie wiadomo, co jeszcze można zaostrzyć, żeby to jeszcze było bardziej bezpieczne. No więc też siedzimy tak naprawdę na ten moment jak na szpilkach, bo sytuacja już w zasadzie trwa na ten moment, no ile? Od szesnastego marca jesteśmy zamknięci, mamy dzisiaj dwudziestego pierwszego kwietnia, więc tak naprawdę już ponad miesiąc, nie wiadomo długo to jeszcze będzie trwało.
Około sześciu tygodni.
No i, no i tak naprawdę yy, mimo tego, że działalność kosmetyczna kojarzy się stricte z takim kontaktem na zasadzie, że ja, klientka, bezpośredni kontakt, yy, kontakt face to face, no to mimo wszystko staramy się gdzieś tam jednak wychodzić naprzeciw tym oczekiwaniom, dostosowywać się do tej sytuacji, nie załamywać rąk, tylko gdzieś tam zarażać optymizmem, próbować to przetrwać i chociażby jakoś, jakąś część swojej działalności próbować przenosić do działalności tak zwanej online. Więc tutaj pod tym względem staramy się jak najbardziej gdzieś tam nadążać za tymi wszystkimi gdzieś tam kierunkami, no i próbować w międzyczasie jakoś tam po prostu na tyle sobie radzić, żeby gdzieś tam ten czas przetrwać.
Mhm.
Oczywiście.
Mhm. Tak jak mówisz, wiele kobiet, ale i mężczyzn korzysta w tej chwili z różnego rodzaju usług i ta branża się prężnie rozwija. Coraz więcej powstaje gabinetów, coraz więcej usług różnego rodzaju.
Tak.
Tak jak mówisz, nie tylko kobiety, ale mężczyźni zaczynają dbać o siebie. A ile stanowisk pracy masz u siebie, czy ile osób z powodu zamknięcia jest bez środków do życia, czy też bez pracy, bo to też różnie bywa.
Sytuacja na ten moment jest o tyle specyficzna, że akurat od dłuższego czasu starałam się na tyle gabinet rozwinąć, żeby móc właśnie gdzieś tam więcej osób zatrudnić i na ten moment jest w stanie zatrudnienia sześć osób, z tego cztery osoby to są aktywnie pracujące, nomen omen, dwie dziewczyny zatrudniłam z dniem pierwszego marca, nie wiedząc o tym, co się będzie działo w połowie marca, a z kolei z tej szóstki dwie dziewczyny przebywają, jedna na urlopie macierzyńskim, a jedna na urlopie wychowawczym.
Hmm.
Natomiast pozostała czwórka, no na ten moment normalnie mają wypłacane wynagrodzenia, nic jak, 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 na, jak na tą chwilę nie zamierzam się z nimi rozstawać, bo na ten, no tak długo szukałam takich akurat, a nie innych, nazwijmy to perełek w całym tłumie, że faktycznie chciałabym ten zespół utrzymać. No i to jest tak naprawdę chyba cały klucz tej naszej dzisiejszej rozmowy, tak, że żeby taki zespół móc utrzymać, żeby nie musieć nikogo zwalniać, żeby nie musieć zamykać gabinetu, na który tak naprawdę no, pracowałam od ładnych kilku lat, żeby on zaczął prosperować tak, a nie inaczej.
Hmm.
I to jest wszystko kwestia mojego poświęcenia, zainteresowania tego, że gdzieś tam staram się rozwijać, działać marketingowo, branżowo, yy, pilnować reklamy na wszelkich możliwych frontach, od Facebooka przez Instagrama, gdzieś tam próbować ten, ten, ten mój projekt pod tytułem Urodomania rozprzestrzeniać. No i w momencie, w którym faktycznie gdzieś tam zaczęło się bardzo fajnie dziać, bardzo sympatycznie, faktycznie już udało mi się do takiego, do takiej sytuacji gdzieś tam doprowadzić, że poczułam, że to faktycznie jest ten moment, w którym już wiem, że chcę to robić tak, nazwijmy to trwale, na stale i regularnie rozwijać, i to nagle taki krach.
Mhm.
No także, no tak jak mówię, mam taką naturę trochę wojownika, więc nie lubię się poddawać, nie lubię kłaść tak zwanej lagi i <laughs> gdzieś tam wracać do domu na tarczy, tylko raczej z tarczą, więc, no więc dwoję się i troję na ten moment, żeby jakoś z tej sytuacji wyjść z twarzą i przede wszystkim nie musieć nikomu zakomunikować, że po prostu musimy się rozstać albo że ja muszę zamknąć gabinet, bo, no bo to jest takie faktycznie chyba no, najgorszy scenariusz, który się może zdarzyć, a którego próbuję z, wszel- z wszelkich sił gdzieś tam uniknąć.
Drugie pytanie, które zadaję moim rozmówcom, to w jaki sposób w tej chwili pomagasz, bo pewnie czasu masz dużo, <laughs> ale w jaki sposób pomagasz?
To znaczy z tym, że mam czasu dużo, to byłabym bardzo ostrożna, ponieważ akurat oprócz tego, że prowadzę gabinet kosmetyczny, to mam też sporo swoich takich aktywności hobbystycznych, typu na przykład granie w orkiestrze, <laughs> ale też jestem matką trójki maluchów i tutaj akurat jest taka przestrzeń między nimi, że najmłodszy ma trzy i pół miesiąca, a najstarszy ma cztery i pół roku i pomiędzy nimi jest niespełna dwulatek. Więc naprawdę z taką trójką w domu, jeżeli się jest samemu, bo na przykład mąż pracuje albo pracuje zdalnie i przez część dnia jest niedostępny, no to, no to jest się z czym uwijać tak naprawdę, ale pomimo to wystarcza jeszcze, jak się, jak się faktycznie chce, to właśnie bardzo mi się podoba tutaj hasło gdzieś tam wspieraj lokalnie, które, który firmuje temu twojemu projektowi, że jak się nie chce, to się szuka wymówki, a jak się chce, to się szuka rozwiązania.
Tak jest.
To właśnie w ten sposób działa, że nawet mając cały dzień, że tak powiem, zamieszania wokół domu, obiadu, dzieci, karmienia i, i różnych innych historii, bawienia się, robienia zajęć jakichś tam szkolnych, przedszkolnych i innych gdzieś tam kwestii, jest ten czas na to, żeby gdzieś tam o te swoje sprawy, takie, które są priorytetem, e, też zadbać, więc, e, więc jak wspieram? No przede wszystkim ja tutaj mogę mówić bardziej tak jakby już indywidualnie o swojej własnej osobie. No jeżeli na przykład mam, jest taka akcja, a nie inna, że musimy wychodzić na zewnątrz z maseczkami, no to wychodzę z maseczką, którą kupuję od e, znajomej, która wiem, że ma zdolności e, właśnie jakieś takie krawieckie i, i gdzieś tam puściła posta na Facebooku, że takie maseczki zaczęła gdzieś tam produkować i kosztują tyle, a tyle. Jak na przykład, jak to rasowa kobieta, lubię, kiedy mam wysprzątany dom i w tym domu na przykład są świeże kwiaty, więc jak już mam możliwość zakupienia takich kwiatów, to kupuję je też u lokalnej kwiaciarki i nie kupuję je gdzieś tam, nie wiem, w Biedronce, tak?
który jest gdzieś tam gigantycznym molochem. Pieczywo kupuję od lokalnego piekarza, a zakupy robię po prostu w lokalnym sklepie, gdzie wiem, że kupuję produkty od gdzieś tam tutaj osób, które, nie wiem, dostarczają jajka na przykład od kur z wolnego wybiegu, który, którzy, którzy mają warzywa gdzieś tam od, od osób, które są z najbliższego otoczenia, nazwijmy to tak w telegraficznym skrócie. Także na tyle, na ile jestem w stanie. No też w tej chwili niestety muszę bardzo mierzyć swoje wydatki i bardzo muszę gdzieś tam uważać na to, na co wydaję te pieniądze i dlaczego na to wydaję, a nie na coś innego.
No.
Z racji chociażby tego, że nie wiadomo długo ta sytuacja będzie jeszcze wyglądać tak, jak wygląda, więc też gdzieś tam te oszczędności, które się jakieś tam ma, to po prostu człowiek tak próbuje na czarną gdzieś tam godzinę oszczędzać, czy tam po prostu przetrzymywać. Natomiast na tyle, na ile jestem w stanie, to gdzieś tam takimi małymi cegiełkami próbuję się dokładać do tego, żeby faktycznie ten lokalny przemysł wspierać.
Mhm.
Zresztą chyba ci, którzy mnie tak znają od lat, nazwijmy to, i od dłuższego czasu, to wiedzą, że jestem totalną lokalną patriotką i jeżeli jestem w stanie kogoś wesprzeć, czy to jest jakiś artysta uzdolniony muzycznie, plastycznie, czy to jest ktoś, kto jest takim właśnie przedsiębiorcą, u któregoś mogę się w jakieś produkty, które są mi osobiście potrzebne, zaopatrzyć, to z pewnością robię to w pierwszej kolejności, nie?
No faktem jest, że mamy w tej chwili od czwartego kwietnia, kiedy uruchomiliśmy akcję, mamy prawie cztery tysiące grupowiczów i nawet ja jestem mile zaskoczony produktami, które oferujemy i tak naprawdę to nawet jeżeli, bo i tak zamawiamy większość teraz internetem, ale przez internet, ale zamawiamy u swoich, więc jest nas trochę tutaj. Liczę na to, że się wszyscy przedsiębiorcy zarejestrują na platformie PLUSYdlaBIZNESU, dlatego że ta platforma już potem będzie na stałe.
Mhm.
Z tej platformy mamy możliwość wysyłania informacji branżowych, mamy możliwość wysyłania informacji na przykład do członków grupy kupujlokalnie, ze względu na to, że tak do końca nie wiemy, ilu jest przedsiębiorców w tej grupie, bo nie wszystkim udało się zarejestrować firmę, niektórzy są zarejestrowani indywidualnie.
Tak.
A powiedz mi, bo tak analizujemy, jak komuś można pomóc i ja wiem, że ta branża kosmetyczna, no to ewentualnie może pomóc, wysyłając jakieś partie kosmetyków, czy wskazując, jak można sobie poprawić urodę w tym czasie, czy jakieś doradztwo, jak, jak tobie możemy my pomóc.
Fizycznie. No powiem szczerze, że ja tutaj jestem bardzo otwarta i jeżeli ktoś sobie pochyli się nad nasz, na przykład naszym profilem na Facebooku Urodomanii, Studio Urodomania, polecam serdecznie, żeby ktoś tam po prostu z zainteresowanych osób tego typu usługami zajrzał, to zauważy, że tutaj się tak naprawdę dwoimy i troimy, żeby gdzieś tam ten kontakt z naszymi odbiorcami był regularny. No i co oferujemy, to tak naprawdę jesteśmy całkiem dobrze do tego przygotowani, w takim sensie, że nawet już przed koronawirusem dość, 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 dość długi czas umożliwiamy zakup naszym klientom naszych usług za pomocą naszej strony internetowej, gdzie jest taka zakładka Kup Online. I tam można się zaopatrzyć, zaopatrzyć w takim sensie, że można wcześniej wykupić zabieg, który tam kogoś interesuje, czy karnet zabiegów, czy bon na przykład upominkowy, z oczywiście jakimś tam odroczonym, na ten moment to jest, to jest oczywista sprawa, z odroczonym terminem realizacji. Też wychodząc naprzeciw naszym, naszym, naszym klientkom, klientom i, i faktowi temu, że nie wiadomo długo ta sytuacja będzie trwała, jest aż stuosiemdziesięciodniowy termin na realizację tej usługi od momentu zakupu. No i myślę, że to jest taki, taka bardzo fajna forma, jeżeli ktoś faktycznie czuje się z nami związany, mniej lub bardziej emocjonalnie, jest naszym stałym klientem, albo na przykład chciałby zapoznać się z nami już po uspokojeniu się całej sytuacji, to to jest taka cegiełka, którą faktycznie można dołożyć, bo zabiegi są w bardzo różnych gdzieś tam widełkach cenowych. To są karnety, które potrafią kosztować tam pięćset, sześćset i więcej złotych, ale są też zabiegi, które potrafią kosztować pięćdziesiąt, czterdzieści, sto złotych, tak? Także bardzo takie, nazwijmy to, uniwersalne widełki cenowe, gdzie można się zaopatrzyć w taki bon, a tym samym gdzieś tam nam te środki wpadają tak jakby na jakieś bieżące w tej chwili wydatki, typu na przykład wynagrodzenia pracowników, tak?
Mhm.
Które są dla mnie priorytetem. Druga sprawa, że takie bony można też zakupić przez aplikację moment kropka p l, gdzie normalnie klienci sobie tak jakby rezerwują wizyty z takiego bezpiecznego naszego fotela, kanapy, łóżka, w każdej, o każdej chwili dnia i nocy można sobie taką wizytę zabukować, a w tej chwili można zabukować i jednocześnie też tak jakby zakupić bon internetowo. No i właśnie jeśli chodzi o dostawę kosmetyków, to tutaj też, też jak najbardziej świadczymy takie usługi, po pierwsze konsultacji, która oczywiście jest zupełnie darmowa, czyli czy to jest kwestia takiego Zooma jak nasz dzisiejszy, bezpośrednio z klientką indywidualnie, czy to jest kwestia takiego live'a, na którym na przykład proponujemy, omawiamy poszczególne składniki, czy suplementów diety, czy kosmetyków poszczególnych i na przykład taki najbliższy live będziemy miały w piątek o godzinie osiemnastej, gdzie będziemy omawiali to, co teraz też w związku z koronawirusem jest bardzo na topie, czyli witaminę C i jej wpływ na naszą odporność i, i tak jakby zastosowania tej witaminy C i w kosmetykach, i w suplementach, jak możemy po prostu tak jakby pomóc swojemu organizmowi i wykorzystać do cna tą witaminę C, wycisnąć jak, jak cytrynkę.
Mhm.
Natomiast y, dodatkowo jeszcze też tak jakby no, zamieszczamy mnóstwo postów, gdzie tam próbujemy nawiązać kontakt z klientami, y, żeby gdzieś tam wyczuć też mniej więcej, czego, tego, czego ci klienci potrzebują od nas. I oczywiście dostawa kosmetyków do domu jak najbardziej jest możliwa. Mamy akurat takie gdzieś tam dojścia do naszych takich standardowych dostawców kosmetyków, na bazie których gdzieś tam wykonujemy zabiegi w gabinecie, że jeżeli klient nam zgłosi, że się skończył komuś krem, albo nie wiem, szampon do włosów, albo żel pod prysznic, cokolwiek, to jesteśmy w stanie takie zamówienie wygenerować, odpowiednio umówić się co do płatności i po prostu kurier puka do drzwi klienta i taka paczka od tego klienta, do tego klienta dociera bez tak jakby zupełnie interakcji, tak?
Nie ma takiej potrzeby, bo wszystko tutaj w dwudziestym pierwszym wieku za pomocą internetu i, i dostępnych gdzieś tam narzędzi jesteśmy w stanie zrealizować. Także no jesteśmy otwarci, że tak powiem, frontem do klienta, jak najbardziej chętni do kontaktu pod każdym względem. No, mamy świadomość tego, że gdzieś tam ta wzajemna taka, nazwijmy to, ugodowość i chęć do współpracy jest bardzo ważna, także tutaj wszelka otwartość z naszej strony i, i tak naprawdę czekamy też na takie informacje od samych zainteresowanych, tak, czego oni od nas oczekują i na pewno na to jesteśmy bardzo czuli. Jeżeli ktoś nam zgłosi, że brakuje mu na naszej stronie tego, bądź tego, bądź tego, to myślę, że najbardziej, jak najbardziej będziemy w stanie gdzieś tam te odpowiednie meandry zaspokoić.
Mhm. Czyli tak, dostawa produktów, vouchery, czyli zakupy na przyszłość, korzystanie z fanpage'a, sprawdzanie bieżących informacji, konsultacje, czyli frontem do klienta. To już na sam koniec taka już typowa lokowanie produktów, podaj adresy stron, adresy fanpage'a, żebyśmy się mogli dowiedzieć, ewentualnie jeżeli jest telefon, czy do Ciebie, czy do firmy, czy jeżeli jesteście w kontakcie, to proszę teraz go podaj.
Tak. Jak najbardziej. No, strona nasza internetowa to bez większej filozofii. Nazywa, jesteśmy studiem kosmetycznym Urodomania, więc też nazwa strony to jest w w w kropka urodomania kropka e u. Natomiast jeśli chodzi o fanpage, czy na Instagramie, czy na Facebooku, to jest to po prostu Studio Kosmetyczne Urodomania i na, w ten sposób można nas znaleźć bez problemu. A numer telefonu, powiedzmy, że teraz ten drugi komórkowy, który jest na miejscu bezpośrednio w firmie, jest mniej aktywny, ponieważ nas tam nie ma fizycznie. Natomiast druga komórka to jest komórka, którą ja bezpośrednio używam jako właściciel firmy, więc jak najbardziej się można pod tym numerem kontaktować, więc podaję go w tej chwili, to jest siedem dziewięć dwa dziewięć dwa dwa trzysta jeden. No i oprócz tego jeszcze można te osoby, które są może mniej gdzieś tam śmiałe i nie lubią kontaktów telefonicznych bezpośrednich z jakiegoś względu, to jest też adres mailowy poczta małpa urodomania kropka e u lub ewentualnie przez Messenger na Facebooku też można się kontaktować. Akurat mam dostęp i w komórce, i w, gdzieś tam w laptopie, czy w, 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 no po prostu na bieżąco jestem, że tak powiem, z tymi wszystkimi gdzieś tam źródłami. W ogóle bardzo lubię social media, więc, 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 więc czynnie i aktywnie w tym działam. Czasami się klientki dziwią, że potrafię o drugiej w nocy odpowiedzieć, jak ktoś akurat o dwunastej w nocy wyśle wiadomość.
Hmm.
To wynika z prostego faktu, że na przykład skończę karmić akurat dziecko, okazuje się, że ktoś napisał, więc żeby nie zapomnieć w ferworze całego dnia, to po prostu od razu odpisuję i ktoś potem mówi, kurczę, to ta wasza strona chyba działa dwadzieścia cztery godziny na dobę. No trochę tak jest, ale z drugiej strony też mam taką świadomość, że ten kontakt z klientem jest bardzo ważny, a my o swoich klientów sobie bardzo dbamy, no bo to jest po prostu oczywiste, no gdyby nie było klientów, to nie ma nas i odwrotnie. Więc, więc tutaj tak jak, jakby mamy świadomość tego, że to po prostu jest wzajemna relacja, którą trzeba po prostu pielęgnować.
Tak jest, serdecznie dziękuję za rozmowę. Dzisiejszym moim rozmówcą była Elżbieta Wolny Luks z Urodomanii. Dziękujemy.
Bardzo dziękuję. Do widzenia.